Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy po Grand Prix z Singapuru. Co tam się działo? W sumie to nie za dużo, wyścig dosyć mizerny. Pierwszy raz w historii nie mieliśmy neutralizacji, nie było safety caru, więc tutaj było parę razy blisko u Norrisa, ale lecimy po kolei. Pierwszy raz od długiego czasu Lando Norris jak wystartował z pierwszej pozycji, tak na niej został, więc utrzymał tą swoją pozycję, wielkie brawa dla niego. Max Verstappen drugi, e, później tam się działo trochę z tyłu. Franco Colapinto fenomenalnie się tam włączył e, z prawdziwymi cojones e, do rywalizacji, wyprzedził tam parę bolidów, naprawdę rewelacyjny manewr. Później jeszcze uślizg, e, piękna kontra, więc jak najbardziej brawa, kolejny raz dla niego. E, Sam wyścig dla Mercedesa był ciężki. Strategia, myślę, że u Hamiltona zdecydowanie nie pomogła. E, Tutaj nie ma o czym mówić, że Hamilton trochę wystawiony na pożarcie. Tym bardziej, że może gdzieś tam liczyli na jakąś neutralizację, bo było na to sto procent, e, szans, ale postanowili inaczej, e, i niż inni kierowcy i niestety nie opłaciło się to, bo mimo wszystko na początku gdzieś trzymał to tempo, to później dużo, dużo przejechanych okrążeń, e, no po prostu na twardej mieszance i wyścig na pewno nie jest udany. Gdzieś tam nie może być z niego na sto procent zadowolony. Tutaj duży minus dla Mercedesa za tą strategię, była dziwna. Same tempo też nie było jakieś mocne. E, tutaj, e, kierowcy narzekali, w sumie nie poszli do wywiadów. E, bardzo mówi się o tym, że nie poradzili sobie z problemem przegrzewających się siedzeń. I tutaj, e, bardzo ciekawa rzecz, bo siedzenia się na tyle przegrzewały, nie dość, że sam wyścig jest najtrudniejszym wyścigiem w kalendarzu, jest bardzo ciepło, jest duża wilgotność, a tutaj jeszcze te problemy z po prostu siedzeniem, na którym siedzą kierowcy. E, później co tam się ciekawego działo, to Norris miał prawie trzydzieści sekund przewagi nad Verstappenem. No i tam dwa razy, raz w sumie zahaczył lekko o bandę, drugi raz się udało bez, ale naprawdę dwie bardzo niebezpieczne sytuacje, brak koncentracji, może trochę u Norrisa, no ale na szczęście tam dla niego dowiózł, e, te, te punkty, bo to ważne dla niego punkty. E, drugi Max Verstappen. Max Verstappen wyścig taki po prostu samotny, tylko nie na pierwszym miejscu, a na drugim. Trzeci Piastri, który ruszał Myślę, że tam gdzieś z dalszej pozycji, a zasługiwał i powinien, w sensie zasługiwał, powinien tutaj gdzieś bez wątpienia być e, w czołówce, no tak pierwszy, drugi rząd, a nie startować z odległej pozycji i później wyprzedzać. Jego manewry były naprawdę fenomenalne, mega się na to patrzy, ma mega taki spokój. Nie ma układu, mi się wydaje, nerwowego, bo to po prostu tak widać po nim, że ten układ nerwowy gdzieś i on to po prostu jest miazga, bo jeździ z takim spokojem, takim wyluzowaniem, wyrafinowaniem, że miło się na to patrzy, więc jak najbardziej plus dla niego. Co ciekawego się jeszcze działo w tym wyścigu, to Daniel Ricciardo zgarnia jeden punkt, którego i tak nie zdobywa, bo nie skończył w, w pierwszej dziesiątce, ale naprawdę szacunek dla niego, bo pomógł Maxowi. Tutaj też dyskusja na ten temat była bardzo duża. Najszybsze okrążenie zgarnął Daniel Ricciardo, przy czym e, zgarniając ten punkt został najlepszym kierowcą dnia. Myślę, że to tak na pożegnanie, bo Daniel Ricciardo najprawdopodobniej opuści e, VCARB i tutaj już nawet na konferencji prasowej e, już widać było łzy i takie rozczarowanie, smutek, więc on już wie, tutaj wszystko jasne. Dzisiaj zdarzyła się taka sytuacja, że wszystkie informacje o Formule jeden zostały usunięte z jego Instagrama, więc to wszystko, wszystko zmierza ku końcowi. Jaki był Daniel Ricciardo? Dla mnie kierowca bardzo dobry. Myślę, że tutaj gdzieś te jego decyzje o zmianach zespołów po prostu gdzieś nietrafione, gdzieś tam się pogubił, gdzieś tam nie dojeżdżał z roku na rok, coraz słabiej mu, wy, coraz słabiej wyglądał. Tutaj nie ma się co oszukiwać, w McLarenie już był mega duży spadek, teraz VCARB dał mu szansę, wydawało się, że jest blisko dołączenia za Pereza do Red Bulla, taka miała być zamiana, albo po prostu pozbycie się Pereza, a tu gdzieś nie dojeżdżał, był za Tsunodą, więc duży, duży, duży minus. No i przy, przykro się kończy ta historia cała. Ja Daniela uwielbiałem, był to bardzo pozytywny kierowca, uśmiechnięty, szalony, wjeżdża na koniu do padoku, więc to naprawdę no, kierowca z dużym sercem, bardzo zabawny, ale no niestety z roku na rok jest coraz słabszy i nie wiem, co ma na to wpływ, ale no niestety nie będzie dla niego miejsca w Formule jeden.
i zastąpi go najprawdopodobniej Liam Lawson. Wszystko na to wskazuje. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Tutaj ta historia kończy się niestety nie happy endem, bo jeszcze ten wyścig, piętnasta pozycja, najszybsze okrążenie. Max Verstappen mu podziękował. No ale cóż, przejdźmy od razu do tej kontrowersji, że właśnie Zak Brown powiedział, że nie jest to sprawiedliwe, że Red Bullowi po, no pomaga VCARB, nie ma co tu mówić. Jest to zespół, który ma, te dwa zespoły mają jednego szefa i ten VCARB po prostu pomógł Maxowi. Ricciardo powiedział, że jeżeli Max wygra o jeden punkt Mistrzostwo Świata, to po prostu będzie bardzo z tego zadowolony, że mu mógł pomóc. Czy tak powinno być? No tutaj myślę, że to jest taka śliska sprawa. Wszyscy wiedzą, że oni mają jednak ten zespół B i to pod jednym szyldem Red Bulla, więc tutaj gdzieś Williams nie pomoże, Kick, Haas, no to one nie pomagają, bo to nie są po prostu pod jedną marką zespoły, więc tutaj dosyć kontrowersyjna sprawa. Myślę, że Norris ma prawo być lekko zdenerwowany, Zak Brown też, cały McLaren, ale no po prostu tak się stało. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. I co? Franco Colapinto. Naprawdę wielkie brawa za ten manewr, który on wykonał. Jak ja patrzyłem na powtórki może z sześć razy, no po prostu to, co on wystartował tutaj, to majstersztyk, minął tam chyba trzy czy cztery bolidy. To było naprawdę fantastyczne zagranie. Wypchnął tam Albona, który miał trochę o to pretensji, ale summa summarum, no on zyskał, pojechał jak prawdziwy twardziel, z dużym spokojem, z dużym sprytem, skontrował fenomenalnie, no cały wyścig, no dosyć dobry. Tutaj zabrakło później tempa w tej końcówce, był gdzieś blisko tego dziesiątego miejsca, bo tam chyba jeden przecinek trzy sekundy, ale no niestety nie dowiózł, nie dojechał w sensie w punktach, a na, myślę, że na to zasłużył, ale te jedenaste miejsce to i tak naprawdę godne podziwu. Skończył przed Albonem, więc tutaj wielkie brawa dla niego. I teraz przejdźmy do Alonso jeszcze. Alonso, który no myślę, że wyścig bardzo solidny. Widać tutaj w Astonie taką dysproporcję między Strollem a Alonso, że jak już jest ten bolid, gdzieś się spisuje w miarę dobrze, to Alonso wyciska jak Max w Red Bullu, z niego sto dziesięć procent, potrafi dojechać w punktach, a Stroll po prostu nie radzi sobie z tym kompletnie.
Więc wielkie brawa dla Alonso. Teraz przejdźmy do Max kontra F I A. Tutaj bardzo mocno się to nasila wszystko. Max nawet zagroził, że skończy szybciej ściganie w Formule jeden, jeżeli F I A będzie tak dalej robiła. Ale o czym mowa? Mowa o tym, że Max na konferencji powiedział, że jego bolid jest, był podczas Grand Prix Singapuru spierdzielony, delikatnie rzecz ujmując. Przeklnął, za to dostał prace porządkowe i Max się bardzo oburzył na ten temat. Max powiedział, że na czym to mają być te prace charytatywne. Powiedział, powiedział, że posiedzi przed laptopem albo na jakiejś konferencji, albo na czymś i to będzie na tyle. Był bardzo oburzony, odpowiadał tak zdawkowo na konferencji kolejnej prasowej, tutaj na Grand Prix Singapuru już, więc bardzo tak zlewkowo powiedział, że nie odpowie na pytanie, bo może dostać kolejną karę, więc tutaj Max bardzo oburzony tym, tą całą sytuacją. Poparł go Lando Norris, który powiedział, że rozumie Maxa, że nie powinno tak być, jeżeli chcą, nie chcą puszczać przekleństw, to jest tam zawsze opóźnienie, nie muszą tego robić, mogą unikać, puszczają które chcą komunikaty radiowe. To jest prywatna rozmowa, no w innych sportach też przeklinają, nie słucha-, nie jest to może aż tak słyszalne jak tam, ale jest to wypikane, nie wiado-, nie wiem w ogóle skąd ten problem się tutaj wziął, bo przekli-, ktoś przeklina, jest to wypikane, więc tutaj no nie wiem, gdzie tu jest ten problem, no ale Maxowi notorycznie się za to obrywa, Max już po prostu wylewa frustrację na to wszystko, więc no nie dziwię mu się po prostu, że tak to wygląda. Co do tego, że Max właśnie może skończyć przez to, no wcale bym się nie zdziwił, bo naprawdę Max powiedział, że nie mają po cztery pięć lat. Nie chcą, niech tego nie puszczają. Więc tutaj jest jasna, jasna sprawa. Myślę, że F I A tak dosyć mocno przesadza, ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy. I co tam jeszcze się działo ciekawego? F I A zajmuje się skrzydłem McLarena, McLarena, który według mnie przesadzał bardzo mocno. Bardzo lubię ten zespół, ale to, co po prostu te skrzydła pracują, to jest coś niebywałego i no nie powinno tak być.
I na szczęście zareagowali. Zobaczymy, jak to tam wpłynie na formę na resztę sezonu. Teraz mamy dosyć długą przerwę, bo dopiero wyścig dwudziestego października w U S A. Ten wyścig, z tego co pamiętam, jest w niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej, czyli bardzo fajna godzina do zobaczenia wyścigu. Myślę, że będzie się fajnie to oglądało. Wielu z Was też może zobaczyć ten wyścig na spokojnie wieczorem przed spaniem. Jak będzie się coś działo, będę na pewno publikował materiały. Na razie to wszystko. Dziękuję, że byliście. Zostawcie lajka pod tym, e, filmikiem. Zapraszam także do komentowania, do udostępniania tego filmiku i trzymajcie się.